Dzisiaj trochę taki mięsny dzień. Sztuka wołowiny z rostbefu z polskiego chowu. Sztuka mięsa w regionie Warmii i Mazur. Kupiona w Netto w markecie. No i tutaj taki troszkę dygresja odnośnie lokalnego handlu i wielkich marketów, że nawet taki sieć jak Netto, z pozoru duński wielki konglomerat, może reprezentować interes polskich hodowców. Może być dostępna polska wołowina w zagranicznym sklepie, wspierana, która wspiera rozwój lokalnych przedsiębiorstw. No i tutaj też się nasuwa drugi problem, czyli sama kwestia jedzenia wołowiny. Bardzo dobrze żyć no, w takiej tradycji judeo-chrześcijańskiej, gdzie jedzenie mięsa jest dopuszczalne, legalne i do, praktykowane przez ludność. Nie tak jak ma się to w hinduizmie czy w buddyzmie, gdzie zabijanie zwierząt jest zakazane. Mi tutaj bliżej akurat w kontekście kulinarnym i kuchennym do judeo-chrześcijańskiej tradycji spożywania pokarmów, czyli możemy jeść wszystko. Co generalnie buddyzm i, judeo, i hinduizm poprawnie tutaj przedstawia sam akt cierpienia zwierzęcia przy odbieraniu, odbieraniu mu życia. W dzisiejszych czasach mamy środki, żeby robić to w humanitarny sposób, bez bólu, bez lęku zwierzęcia, bez świadomości, że zwierzę umiera. A możemy inwestować w komory gazowe, chociaż źle się to kojarzy, można usypiać dwutlenkiem węgla bądź azotem, tak że krowa idzie po prostu spać i nie cierpi. Dzisiaj taki mięsny dzionek. Kurczak się robi w lodówce na dzień jutrzejszy, a dzisiaj na obiado, kolację będzie kawałek wołowinki. No i jeden posiłek można zjeść, jak widzicie, bardzo dobrej jakości za dwadzieścia dwa sześćdziesiąt dziewięć. No przy restauracyjnych cenach i warunkach za taką porcję wołowinki zapłacilibyśmy co najmniej sto do stu dwudziestu złotych. A tak to mamy za dwadzieścia dwa złote całkiem porządny kawałek mięsa wołowego. No i na szczęście żyjemy w takim pięknym kraju, mlekiem i miodem płynącym, gdzie nie jest to ani grzech, ani e, nic złego zjedzenie kawałka krowy, która się poświęciła również jak kurczak ku naszej uciesze, ku dodaniu sił witalnym boskiemu stworzeniu, czyli człowiekowi.